Jeżeli szukacie wyjątkowych prezentów dla swoich bliskich, to mam dla Was kilka propozycji. To głośniki, które zachwycają każdego fana muzyki, niezależnie od tego, czy potrzebujecie czegoś do domu, na imprezę, czy w podróż. Zaczynajmy! Pierwszy głośnik, który chcę Wam przedstawić, to Denon Home dwieście pięćdziesiąt. To idealny wybór dla osób, które kochają muzykę i chcą cieszyć się nią w najwyższej jakości w swoim domu. Denon Home dwieście pięćdziesiąt to urządzenie multiroom, co oznacza, że można go podłączyć z innymi głośnikami w różnych pomieszczeniach, aby muzyka towarzyszyła Wam wszędzie. Ten model oferuje krystalicznie czysty dźwięk, który doskonale sprawi się w średnich i większych pomieszczeniach. Obsługuje pliki Hi-Res, dzięki czemu możecie cieszyć się muzyką w najwyższej jakości. A do tego ma wbudowaną Alexę, więc możecie sterować nim głosowo. To nie tylko świetny głośnik, ale też elegancki element wystroju wnętrza, który na pewno przypadnie do gustu każdemu miłośnikowi dobrego brzmienia. Druga propozycja dla osób aktywnych, które nie potrafią usiedzieć w miejscu. Bang and Olufsen Beosound Explore. To przenośny głośnik, który został zaprojektowany z myślą o podróżach i przygodach. Jest wodoodporny, odporny na kurz i zarysowania, więc możecie zabrać go dosłownie wszędzie. Na biwak, plażę czy górski szlak. Jego bateria wytrzymuje nawet dwadzieścia siedem godzin, więc nie musicie się martwić o ładowanie podczas dłuższych wypadów. Beosound Explore oferuje dźwięk trzysta sześćdziesiąt stopni, co oznacza, że niezależnie od tego, gdzie go postawicie, muzyka będzie rozchodziła się równomiernie. To idealny prezent dla podróżników i osób, które potrzebują głośnika, który dotrzyma im kroków w każdej sytuacji. Trzecia propozycja to znany i lubiany głośnik Sonos Move dwa. Głośnik, który łączy w sobie funkcjonalność urządzenia multiroom z wygodą przenośnego sprzętu. To idealny wybór dla osób, które chcą mieć jeden głośnik do wszystkiego. Sonos Move dwa oferuje niesamowicie bogaty dźwięk z głębokim basem i czystymi, wysokimi tonami. Możecie używać go w domu jako części systemu multiroom, ale dzięki wbudowanej baterii, która wytrzymuje nawet dwadzieścia cztery godziny, możecie zabrać go również na zewnątrz. Jest odporny na wodę i pył, więc sprawdzi się również w ogrodzie, na tarasie i w podróży. Oferuje także wsparcie AirPlay dwa, Bluetooth i Wi-Fi, co oznacza, że możecie odtwarzać muzykę z dowolnego urządzenia. To świetny prezent dla osób, które chcą mieć uniwersalny głośnik, który sprawdzi się w każdej sytuacji, zarówno w domu, jak i poza nim. Na koniec mam coś dla imprezowiczów. Soundcore Boom dwa plus. To prawdziwa bestia, jeżeli chodzi o moc dźwięku. Ten głośnik potrafi wygenerować aż sto czterdzieści watów mocy, a dzięki technologii Bass Up zapewnia głęboki i dynamiczny bas, który rozkręci każdą imprezę. Jego bateria wytrzymuje aż do dwudziestu godzin i co więcej, głośnik działa również jako powerbank, więc możecie naładować swój telefon, kiedy tylko zajdzie taka potrzeba. Jest wodoodporny w klasie I P X siedem, co oznacza, że możecie zabierać go na basen, plażę, a nawet do wanny. Unosi się na wodzie, więc nic mu nie grozi. A jeżeli chcecie stworzyć prawdziwe imprezowe szaleństwo, możecie podłączyć go z innymi głośnikami dzięki funkcji PartyCast i odtwarzać muzykę jednocześnie na ponad stu urządzeniach. To idealny wybór dla osób, które kochają dobrą zabawę i potrzebują głośnika, który sprosta każdemu wyzwaniu. Jak widzicie, każdy znajdzie tu coś dla siebie, ale podsumowując, Denon Home dwieście pięćdziesiąt to idealny prezent dla miłośników muzyki w domowym zaciszu. Bang and Olufsen Beosound Explore sprawdzi się w rękach podróżników i osób aktywnych. Sonos Move dwa to uniwersalny głośnik dla tych, którzy chcą połączyć funkcję multiroom z mobilnością, a Soundcore Boom dwa plus to najlepszy wybór dla imprezowiczów, którzy kochają mocny dźwięk. Niezależnie który wybierzecie, każdy z tych głośników będzie wyjątkowym świątecznym prezentem. Wszystkie głośniki dziś prezentowane znajdziecie w opisie. A jeżeli ten film był dla Ciebie przydatny, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z nowościami oraz poradami ze świata audio. Wesołych świąt! Do zobaczenia!